Cześć, jest MichalKaylan, no i dzisiaj taki króciutki odcineczek testowy mikrofonem. No i głównie tylko będę troszeczkę tak testował ten mikrofon. To znaczy, no, ustawiłem tak inaczej ten mikrofon, nie wiem, czy będzie lepiej, czy będzie lepiej mnie słychać. No ale zobaczymy zaraz. Już. Idę, idę po niego. O, nie jest za dobry. No dawaj gościu, dawaj. Idziemy, idziemy, idziemy. Prawie żebym spadł. No i już żeś zginął. Bye bye. No, moje szczęście oczywiście. No dobra, teraz gościu spadaj. I za nim. Hej. Dobra, kolejna runda, dziesięć sekund. No i chyba jeszcze jedną rundkę zagram. No i koniec, będzie, i będzie koniec tego odcinka. Lecimy, lecimy, lecimy szybko. Ium. Dobra, nie ma zbrojki. Yy, zawsze zapominam, że tędyk. No i spadłem, elo. Dobra, kolejna runda się już odpaliła, dziesięć sekund do startu. No i co? No i wygrywamy kolejną rundę, hehe. Dobra. Sobie wyrzucę. Mm, dobra, jest tutaj. I teraz tylko bloczki się przydały. Dobrze, tutaj, ech. Nowe bindy mam. Muszę się przyzwyczaić trochę. No. Spoczko. Dobra. Lecę na niego. Trapa nie masz, gościu? Nie. Wow. Nie mogłem myszką ruszyć. No ale dobra, kolejna, ostatnia arena. Już ostatnia arena wystartowała. Heh. Trochę dziwnie. Wszystko wygrałem. Dobra, tutaj nie ma zbrojki, dobra. Wyrzucę sobie to. Oczywiście nie ma żadnej zbroi. Mm. Budki są. Dobra, no dawaj gościu.
Bye bye. No, może jeszcze jedną zagram, bo czemu nie? Dobra, na tamtych e, duelsach nikogo nie było, to wziąłem sobie U H C. No i co? No i wygrywamy chyba kolejną arenę. Ech. G G. Mogę nawet pisać. Dobra, no to dzięki za oglądanie tego odcinka. Nic się nie działo w tym odcinku. Siema!